Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i zauważyłem, że mam troszeczkę za cicho mikrofon, ale teraz powinno być dobrze, także pogrywamy sobie ponownie w Case Clickera, odcinek cholera wie który, bo nigdy sobie tego nie zapisuję, jak zwykle mam ten okrąg, nie wiem czemu tutaj taki żółty, nie wiem, po jakimś update'cie chyba BlueStacka. Brawo Case na początek, czyli zapowiada się bardzo dobry odcinek, także jedziemy. Jak widzicie, jednego karambita tutaj z Laudera mamy ładnego, Butterfly'a Scorcheda, Good Knife'a Case Hardened, no tutaj taki mały w sensie pokaz, powiedzmy, że dla osób, które nie oglądały poprzednich odcinków. Jeżeli nie oglądały, to oczywiście po prawej na początku filmu się w piątej sekundzie konkretnie pojawiła adnotacja na górze u was. Także zalecam z niej skorzystania, zawsze tam wstawiam playlistową adnotację i radzę też tam oglądać, bo podobno aktywność wtedy podbija i wyświetlenia, więc chciałbym, żebyście tak robili. Wam się będzie łatwiej oglądało, a ja będę miał z tego po prostu korzyści. No i przyjemniej oczywiście, będziecie sobie mogli zobaczyć na przykład jakieś poprzednie odcinki czy coś. Także tak, Golden Tap Power 4, odblokowałem to za klikanie, więc kupimy sobie upgrade'a i tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o upgrade'y. Musimy sobie jeszcze otworzyć trochę case'ów, ale my nie chcemy tego zrobić, my chcemy kontynuować to, co robiliśmy w poprzednim odcinku, czyli dropiliśmy sobie te naklejki Challengers Holo Foil z Katowice 2015. Najbardziej się opłaca dropić, zawsze coś na plus wydropi. Najczęściej na przykład Titan Holo zwróciło się już i nara. Otwieramy następne. Mamy jeszcze tutaj 8 kapsuł, jak otworzymy tą. Także jest spoko. Flipside, znowu zwrot, zwrot. No popatrzcie, jak się to ładnie zwraca. No kurde. Czego chcieć więcej? Prawie 3D Max jeszcze by się trafił, ale i tak jest zwrot. No kurde, no po prostu magia. Magia, co tutaj się dzieje. Titan Folii to jest chyba wszystko, co mieliśmy mieć, co nie? Nie no, Cloud9 potrzebujemy. Tak, Cloud9 i to jest tak naprawdę już wszystko, co potrzebujemy. Także no mówię, jedyny cel nasz to jest Cloud9. I do niego chciałbym dążyć, ponieważ dzięki niemu po prostu dostaniemy 50 tych kapsuł, a jak będziemy mieli 50 tych kapsuł plus 1000 expa, to jest chyba ta? Nie, to miała być folia, dobra, to folia. Pamiętajmy, że folia Cloud9, dobra. Pamiętajmy, dzisiaj jestem troszeczkę mniej zmęczony, ale nagrywam to po live'ie o godzinie 22:21, czyli będziecie sobie mogli mniej więcej zmierzyć, kiedy to wrzucę. Muszę tam wgrać muzykę, no muszę to naprawdę bardzo szybko robić, muszę tutaj, wiecie, wgrać tło jakieś, ale to tam takie, wiecie, nieistotne dla was, bo wy to już po prostu widzicie. Także nakupię sobie znowu Challengers Holofolii, w shopie to było. Nakupimy sobie tak, no jeszcze, wydaje mi się, że z 25 powinno starczyć. Jak nie starczy, kupimy więcej. To są te. Troszeczkę wydatku jest jednak. Aczkolwiek to były te, czy ja źle kupiłem? To miał być Challengers, czekajcie. Źle kupiłem, nie? Tak, źle. Kupiłem te. Ale dobra, one się też przydadzą. Więc kupimy sobie, to jest Challengers Holofoil, ale z SL1 Katowice, no właśnie. To jest właśnie to. SL1 Katowice. Te to chyba... Co? Czyli 25 jest, czekaj. O co chodzi?
Aha, bo to są Legends, dobra. Aha, okej. A nam chodzi o Challengers. Katowice, Challengers, tak, to jest problematyczne. Dobra, to kupmy już 50, wtedy niech będzie. I otwieramy po prostu. Musimy sobie zwrócić oczywiście to, co straciliśmy na tamtych kapsułach, bo one nie są jakoś super opłacalne. Tamte kapsuły, no nie powiem, że są najgorsze, bo czasem coś się zwróci, ale nie zawsze. No, także musimy sobie po prostu, mówię, no odrobić troszeczkę. To jest praktycznie 100% zysk, także no lepiej niż na jackpotach, wydaje mi się nawet. No mówię, 2, 5, znaczy one są droższe, tam chyba za 5 euro jakoś, czekajcie, zaraz zobaczymy, za ile one są, bo w sumie nie zwróciłem zbytnio uwagi. Ale no z reguły się w każdym razie zwracałem, poczekajcie. One były za, to najniżej będzie te 5,50, no to mówię, no z reguły się praktycznie zawsze zwraca, a także lecimy z otwieraniem dalej, 5,50. Trochę mogę być właśnie nieogarnięty jeszcze, znaczy no lepiej jest niż na poprzednim odcinku, bo wtedy byłem po mniej przespanej nocy, której po prostu nie mogłem przespać, bo byłem, no nie, bezsenność ostatnio i w ogóle. Ale po prostu, no teraz jestem po live'ie, więc jestem troszeczkę bardziej rześki i wypoczęty, ale nadal zmęczony, bo no cóż, no live to jednak jest wymęczające, wbrew pozorom. Tak swoją drogą, jeżeli ktoś nie wie, no to na Hitboxie, hitbox.tv/Imirr. Polecam, streamujemy tam dość często, na przykład jutro chyba nie będzie streama, chociaż no nie powiem, może będzie, może nie, raczej nie, bo mam jutro szkołę, w sobotę raczej też nie, chyba że pod noc, także no, ale zobaczymy, no zobaczymy wszystko, muszę sobie to tam mniej więcej obliczyć, jak już by miał być live, to wcześniej by musiał być, więc wątpię raczej. O, Titany to spoko. Titan czy... nie, to miało być Cloud9, dobra, miało być Cloud9, więc to nie jest to, co chcemy. No tego Cloud9 to widzę, że strasznie trudno wydropić, szansa jest chyba kurde jak na kosę, o ile nie gorzej. Fajnie, bo jeszcze jakby była taka naklejka kosowa, że z jakimś patternem by dropiła, to znaczy to by było trudne do zrobienia w ogóle, ale no pomysł jest, nie? Teraz tylko wykonanie. No i obok to Cloud9, które chcieliśmy, no ale cóż, oczywiście po co nam ono? LGB, Esport, nie, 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 tego nie chcemy. My chcieliśmy te Cloud9, więc będziemy do nich po prostu dążyć ciągle. No kurde, ale będziemy do nich dążyć chyba cały odcinek. Już jest piąta minuta, 5:40 u mnie, troszeczkę mniej u was, bo no zawsze obcinam te początki. Ale no do 15 minuty coś koło tego chciałbym wyciągnąć te odcinki, także mam nadzieję, że po prostu do tej 15 minuty wydropi nam ten Challenger Holofoil, bo będzie źle. No dużo tutaj naklejek, LGB będzie. Także spoko, bo 52 dolary, ale nas oczywiście interesuje nadal to Cloud9, żeby zrobić całą tą kolekcję i dostać za darmo 50 sticker capsules, których jeszcze nie wykorzystamy, ale jest, dobra, to jest wszystko, co potrzebujemy. Robimy sobie completion, completion master, bardzo dobrze, 1000 expa.
Ale mimochodem musimy otworzyć jeszcze 15 kapsuł, także zróbmy to na tych kapsułach, ze względu na to, że po prostu one, tak jak mówiłem na początku, one się po prostu opłacają. Voxeminor, proszę bardzo, zwrot. Już lecimy dalej. Mamy 50 darmowych kapsuł, chciałbym jeszcze do tego dodać, także żeby to nam się nie zwróciło, to naprawdę musi być sztuka, bo 50... No to w pizdu dostaliśmy, ponad tam 100, nie? Więcej, kurde. Tam jest 150 chyba dolarów zapłaciliśmy, no nie, nieważne, już nie będę liczył. Voxeminor chyba też jest zwrotem, no tak, takim małym, ale jest, spoko. Flipside to chyba też będzie zwrot, no właśnie, i to jeszcze jaki. Mi tam pasi. Ja mogę tak otwierać do końca odcinka. Gdyby po prostu tak się bardzo opłacało, to w normalnym CS-ie to ja bym po prostu je otwierał co chwilę, bo czemu by nie. Ja mam chyba te w ogóle z Katowic, chociaż nie, chyba z Katowic. Nie wiem, czy z Katowic, czy z Kolonii, chyba z Kolonii niestety mam. Chociaż, jo, chyba z Kolonii niestety, no trudno, no nieważne. Troszeczkę tam mam na drugim koncie, ale tylko tak minimalnie. Akurat ten sticker, co był poprzednio, się nie zwrócił, ale no jeden na parę dziesiąt i znowu już zwrot tamtej kapsuły i troszeczkę dodatku. I znowuż to zwrot, spoko i nawet dodatek duży. Mi to pasi, po prostu mi to pasi. Flipside, znowuż to. Ile jeszcze nam tam brakuje? Trzech, okej, dobra, to otwórzmy sobie te trzy. Trochę monotonne, aczkolwiek no zarobek to zarobek, ja nigdy nie gardzę. Raz, druga. Kate, to chyba już nie będzie zwrot, co? Nie. Ale ostatnia, miejmy nadzieję, że to będzie Karambit Fade, a nie, to nie to, no to nieważne. O, Search Bar Upgrade dostaliśmy i dostaliśmy pierwszego rank upa, great, okej. Get Reward i dostajemy z Bank Collection, czyli w sumie chujowa kolekcja nam się trafiła. Oprócz tego Franklina to wszystko tak naprawdę gówna. Musimy otworzyć znowuż to 50 kapsuł, także może to zróbmy, ale najpierw kupmy upgrade'y. W ekwipunku nie ma co nawet sprawdzać. Nic nie musimy tutaj kupować. Możemy zrobić tak, że otworzymy sobie coś, co jest też opłacalne. Opłacalne może być, to kosztuje 2,50. Ile one kosztują te challenge? No dobra, to tam nieważne, ale mniej więcej tyle samo, więc one się chyba nie będą opłacać, co? No ba, one są strasznie nieopłacalne, także nie wiem, czy je otwierać. Jest ich mało, to też warto zwrócić uwagę, ale nie. Te też nie, bo te są średnie. Znaczy, szukam takich, których jest mało i są w miarę opłacalne, więc może zjedźmy na górę. Tych jest w pizdu. Enfield też jest w pizdu, ale trochę ich już mamy. Tych jest nawet mało. Community Capsules piątka kosztują 1,40, klucz czyli 2,40 kosztują. Czy nam się będą zwracać, zobaczymy. Jeden na próbę. No słabo, ale dobra, to jeszcze jednego spróbujemy. Ale otwieraj.
Okej. O, no, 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 kontynuuj, kontynuuj, kolego. No to jest słabe. Dobra, próbujemy, próbujemy. Coś tam może nam wylecieć. I tak musimy otworzyć 50 kapsuł. AWP Country 1.20, zawsze coś do zysku. Ale kurde, no najbardziej to ten Fox zauważyłem, że zwraca nam wszystko, bo to tylko nam mniej więcej wyrównuje za prawie stickera jednego, kapsuła. No to już w ogóle jest masakra. Słabe te naklejki, strasznie, strasznie. O, jest, dobra, zwrot znowu za tam parę. On kosztuje 7,4 ten sticker, a sticker capsule kosztuje 2,40, bo włącznie jeszcze z kluczem, więc no. Więc troszeczkę to kosztuje niestety, ale cóż, czego się nie robi dla widzów na Case Clickerze, praktycznie nie wydaje grosza, no ale dobra, nieważne. Tego już nikt nie słyszał. O, i znowu Doru the Fox. To jest chyba jedyny drogi skin. Brakuje nam dwóch, tylko Backstabbera i Knife Cluba, czyli akurat spasowały się, powiedzmy, że nazwami. Ninja Diffuser albo Knife Club. Chciałem też otworzyć wtedy też Community Capsules tak, żeby zrobić tą kolekcję. Wiem, że oczywiście mi się ona nie opłaca, ale mi się opłaca to, żeby po prostu była kolekcja, bo 1000 expa, no to 1000 expa, jednak to jest troszeczkę. A trudno to zdobyć po prostu tymi zadaniami tak naprawdę. Doru the Fox nas nie interesuje, no kurde, my chcemy coś innego. Coś innego, gro, proszę. O, Backstabber, okej, brakuje nam Knife Cluba. Ja chcę Knife Cluba, także miejmy nadzieję, że po prostu on wydropi. Znowu Backstabber, czyli jak się nie trafiał, tak się teraz trafia, ale chociaż zwraca nam naszego po prostu sticker capsules w całej okazałości, w całej pełnej cenie, włącznie z kluczem, więc okej. Kawaii Killer to mnie nie obchodzi. Nie lubię kawaii killerów niestety, albo może stety. Delicious Tears też nie jest najlepszą naklejką niestety, ale no, cóż, cóż, cóż. Trzy bomby, no kurde, nie chcę, bo to są tanie naklejki. Mogą się powtarzać, ale nie mogą być tanie. No o to chodzi właśnie w tym wszystkim. Pros don't fake. No <laughs> tak, dobrze. To jest akurat prawda. To czy to jest taki stary, śmieszny mem. Fajne właśnie, że tutaj są te memy ogólnie CS-owe w tych stickerach. Podoba mi się to. Chociaż na przykład do Doga to mi się wydaje, że ktoś nie ma praw autorskich, powiedzmy, bo Dog to jednak jest chyba jakiś taki mem, powiedzmy, że zarejestrowany, chociaż może nie. Backstabber, ja nie chcę Backstabbera, proszę cię, gro. Ninja Defuse, no kurde no. Brakuje nam tylko tego Knife Cluba, który jest na samym dole i paradoksalnie nie chce wypaść, bo jednak te skiny, które są po prawej na dole, no, kojarzą się właśnie z takimi najłatwiej dropiącymi, a on ni cholery nie chce wypaść, popatrzcie, ni cholery. No i znowu pros don't fake, ani tutaj się nie zwraca, ani nic, no bez sensu, kompletnie bez sensu.
Ja pieprzę. Sticker capsules to po prostu jest masakra, naprawdę. Tak nudne. Nawet nie ma szansy na żadną kosę, no dlatego choćby nudne, nie? I znowu Knife Club obok. No kurde, tak jakby była zbagowana ta Community Capsules, nie? Ej, bez kitu, czuję się tak, jakby ona by była zbagowana, kurde, no już raczej by mi na pewno wydropiła, co? Czyli bo, no ej, bez kitu, no coś jest nie tak. Mam nadzieję, że to jest tylko takie moje głupie wrażenie, nie robię z siebie jakiegoś idioty czy coś, że wiecie, że serio nie dropi. Więc no. Dropmy dalej. No, ktoś mi wbił, ale to nieważne. O, a w ogóle zauważyłem dopiero, że to CS On Demand, których mamy, zaraz zobaczymy ile. Mamy ich, poczekajcie sekundę, czy można wpisać? Chyba nie można, a nie, jest CS On Demand. Mamy parę, więc okej, spoko, to też jest fajne. Ale dobra, nie, dropmy dalej, dropmy dalej. Kawaii Killer Terrorist. Coś, aha, że nową mam rzecz w ekwipunku, okej, to nazwali w sumie. Kurde, no chcę tą głupią naklejkę, ona jest tak rzadka, mam nadzieję, że jest chociaż droga dzięki temu, nie? No nie będziemy jej mieli, po prostu nie będziemy jej mieli w tym odcinku. Ta jedna jebana naklejka po prostu nie chce wypaść. I AWP Country, no po co nam to? My chcemy co innego. Dobra, Doru the Fox to jeszcze jest spoko, bo mówię, no zwraca się jakkolwiek. Ogólnie to troszeczkę sobie nabiłem przed tym odcinkiem kasy, bo to wydawało mi się bez sensu kompletnie, ale już widzę, że nam brakuje po prostu funduszy. Trochę sobie sprzedam oczywiście skinów, trochę mówię nabiłem. Te powtarzające się, te z których mam już po prostu kolekcję, bo to raczej bez sensu, żeby je trzymać. Można było je oczywiście na kontrakty zrobić, ale to też tak się opłaca, że tak naprawdę nie, więc no. Knife Club to jest chyba to, co? Tak, to było to, ok. Get completion, w końcu możemy się pozbyć tego Community Capsules, możemy ewentualnie sprzedać i to się nam opłaci. No bardziej nam się opłaci niż otwieranie, więc może sobie sprzedajmy po prostu wszystkie. Wydaje mi się to bardziej rozsądne, szczerze. Zwróci nam się troszeczkę chociaż dodatkowo. Okej, i tyle. Musimy jeszcze 4 kapsuły otworzyć, także otwórzmy sobie te najbardziej opłacalne, czyli właśnie Challengers, Holofoil, Titan spoko, zawsze na propsie. Jeszcze dwie musimy otworzyć, a teraz raczej jedną, bo już otwieramy drugą. Cloud9, Holo, nie najgorzej, wszystko się zwraca. A nawet bym powiedział więcej, nie zapłaciliśmy za te sticker capsule z grosza aktualne. To już gorzej, ale i tak zawsze plus przecież, nie?
Wywalamy wszystko. Mamy 150 dolarów, a brakuje nam jednak jednej, ja źle policzyłem, mówię, to jest to moje nieogarnięcie. Ale dobra, no otwieramy, dostaliśmy oczywiście trochę hajsu. Titan Holo. Musimy zdobyć 40 dolarów, to nie będzie bardzo trudne. Zobaczę tylko, czy za sprzedaż dostajemy te dolary. Jeżeli tak, to dostaniemy ich w pizdu i jeszcze bardziej. Tutaj niczego nie sprzedaję, tylko te naklejki będę ewentualnie sprzedawał. Dobra, dostaliśmy Left to earn. Znowu musimy 40 dolarów zdobyć. Baguje się coś chyba z tym, co? Bo zauważyłem, że dwa razy to samo dostajemy misję. Mam nadzieję, że nie dostaniemy jakiejś chujowej. Te holo można sprzedać, co? Dobra, jest. Co dalej? Musimy 3 jackpoty wygrać. Okej, dobra, to nie będzie jakieś trudne. Zróbmy także to. Za 5 do 15, 0,50 do 15, okej. To może dajmy, może te wszystkie naklejki Cloud9. To będzie bardzo, bardzo optymalne, jeżeli chodzi o cenę. Titany też spoko, jednego centa taniej. Dajmy sobie na jackpota, achievementa wywalmy tutaj. You've completed your 5th skin sticker collection, great. Okej, mi to pasi, że to skończyliśmy. Nabijmy sobie skrzynkę, czemu nie, esport. Może zróbmy tak, że mamy, no ładną rangę mamy, dużo się trzeba powoli expa zdobywać. Wydaje mi się, że bardzo rozsądnym będzie szukanie sobie tutaj kolejnej kolekcji. A my już mamy, no profit nawet pisze, dopiero zauważyłem, jaki tutaj jest. Z tego mamy kolekcję zrobioną, z breakoutów też mamy. Z Chrome też mamy, co ciekawe, chociaż not completed, nie, czyli nie mamy, dobra. To otwieramy chromy, może nam wydropić jakaś ciekawa kosa, także kontynuujmy, bo to robiliśmy chyba na jeszcze poprzednim odcinku. P250 Muertos, którego nie chcemy wydropić, bo chcemy tylko Chatterboxa i Man of War'a. Te skiny dwa nas najbardziej interesują. Dwa czerwone, dwa bardzo trudne do wydropienia skiny, ale spróbujmy. Obok kosa niestety M249 System Lock, którego no naprawdę bardzo nie chcemy, bo jest chujowym skinem po prostu. XM 1014 to też nie, ale dobra, zobaczmy, co tam na jackpocie. Widziałem tam i samo przelatującego, więc będzie fame na odcinku. Niestety przegraliśmy z typem, który miał 5% do wygrania, ale no cóż, takie jest nasze życie niestety. Moglibyśmy wrzucić droższe skiny, ale boję się szczerze o przegraną, także może tego nie róbmy. Wrzućmy na tak jak zwykle te skiny, mniej więcej będą się równoważyć. Mniej więcej odzyskamy to, co przegraliśmy, także kontynuujmy i otwierajmy dalej chromy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Niestety z chrom zauważyłem, że też jest ciężki drop tych czerwonych skinów. Z niektórych skrzynek jakiś jest taki łatwiejszy ten drop tych czerwonych skinów. Na przykład tutaj jest strasznie trudny, a w innych jest na przykład, że różowe są strasznie trudne do wydropienia. Nie rozumiem tej zasady. Nie wiem, czy to jest specjalnie przez autora zrobione, ale wydaje mi się, że tak nie powinno po prostu być. No i obok Muertos w StatTraku różowiutki, taki fajny, miły skinik.
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli jeszcze raz tych dwóch, trzech jackpotów wygrywać. Mam nadzieję, że to jest jakiś bug tego patcha czy coś, że po prostu pojawiają się dwa te same questy. Albo my mieliśmy taki po prostu przypadek, że nam się pojawiły dwa te same questy pod rząd. Masakra, naprawdę. Okej, Desert Eagle Naga to zawsze jakiś tam powiedzmy, że minimalny zwrot, ale taki minimalny. P250 Supernova. Jeszcze nawet nie widziałem, żeby tutaj nam czerwony skin wydropił. Jackpota tak swoją drogą skończyliśmy, bo widziałem. Aha, to jest chyba kość słoniowa, Ivory, chociaż nie, mi się wydaje chyba, co? Dobra, mamy duży procent szans, ale pewnie ktoś z nami wygra, no babo, jakby inaczej. I my tak przepierdalamy na tym jackpocie, zaraz znowu wszyscy się będą śmiać. O, dobra, możecie tak, jeżeli ktoś oglądał ten odcinek do końca, to możecie napisać znowu, haha, Imirze, jaki ty jesteś chujowy, przegrałeś na jackpocie. I bez Lenego teraz, tylko napiszcie tak, tak jakbyście byli tacy wkurwieni, takie ja pierdolę, takie, znaczy no wiecie, takie, tak jakbyście byli serio wkurzeni na mnie. O, ja bym chciał, żebyście tak napisali, bo to będzie taki mały troll. I nie wiem, może będzie malutki wkurw dla ludzi, którzy się śmieją, że ktoś przepierdala skiny na jackpocie w Case Clickerze. Nie chciałem tej skrzynki, nie chciałem do niej kupować kluczy. Naprawdę, ja mam po prostu bekę z ludzi, którzy się śmieją z tego, że ktoś na Case Clickerze przepierdala na jackpocie skiny. No. I tyle, tak. Aż mnie po prostu gardło boli, bo praktycznie przez cały czas, przez cały odcinek po prostu coś gadałem, tylko jak mi ktoś wbił, to nie gadałem, więc profesjonalizm level hardo, jakby nie patrzeć. Czy coś. M249 System Lock, nie, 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 jackpot się skończył, miejmy nadzieję, że ten w końcu wygramy, bo dzisiaj mamy mega, mega pecha, którego my po prostu, no, nie zdzierżymy nim. Masakra, ty no kurwa, już czwarty, trzeci raz pod rząd wygrywa z nami osoba, która no tak naprawdę gówno kurwa dała, no. Muszę sobie troszeczkę powiększyć szanse, my gramy chyba na low. Dobra, może odstawię te itemy na chwilę, bo coś muszę zobaczyć. My gramy na very low? No właśnie, to nie rozumiem. Nie no, extreme nie, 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 nie. A weźmy może jackpota na stickersy, tak na próbę zobaczymy, co wyjdzie z tego. Weźmiemy sobie takie stickersy, takie, jednego na próbę na przykład LGB i takie. No powinniśmy mieć bardzo duże szanse, miejmy nadzieję, że to wygramy. Start jackpot. Tutaj skiny szczerze nie grają roli, chyba że chcemy zrobić kolekcję i sobie poszczęścić w dropieniu na jackpotach. Teraz nam dużo razy przeleciał oczywiście Galil AR, w poprzednim otwieraniu skrzynki też nam wydropił, znaczy przelatywał albo Galil AR, albo Man of War, no nie wiem, widziałem tylko, że czerwony, więc no, niestety tylko nam przelatuje, a nie przelatuje nam jakby przed ryjem, w sensie dosłownie przed ryjem, żeby był i wtedy o, jej, Galil AR, jeszcze tylko AWP, Man of War.
No, niestety tak nie będzie. W ogóle i tak mnie ciągle rozpierdala ten moment, kiedy mówiłem, że nie chcę kosy z tej skrzynki, bo nie. I takie wydropiłem, takie aha, Huntsmana, nie? Tak, to był chyba Huntsman i takie aha, fajnie, fajnie, że wydropiłem Huntsmana. Nie podoba mi się to, no nie. Ale cóż. Jest Man of War i teraz tylko Galil AR potrzebujemy. 73% szans, no jak teraz przegramy, to jest coś nie tak z tym jackpotem. Dobra, ledwo, ale wygraliśmy. Wydropiliśmy takie naklejki, zawsze spoko jakieś tam naklejki. Dajemy jeszcze raz te same mniej więcej. Nie będę tutaj bardzo ryzykował, bo to według mnie jest kompletnie bez sensu. Niestety wyprztykaliśmy się z wszystkich tych naklejek, które były po prostu dobre, także musimy dawać te troszeczkę droższe, trochę bardziej ryzykować, ale no okej. Jeszcze dwa jackpoty oczywiście do wygrania, nie wiem, czy dokończymy do tego czasu odcinek, w sensie, czy zrobimy to na odcinku te jackpoty, ale na pewno skończymy je, jeżeli nie teraz, to i w następnym odcinku. Scar 20 Grotto, ale jeszcze 25 skrzynek i miejmy nadzieję, że wydropi nam po prostu z niej Galil AR, bo z 25 już tam wydropił nie Galil AR, tylko AWP Man of War, to teraz kolejny czerwony skin powinien wydropić. Znowu Man of War tam oczywiście przeleciał. Ja mówię trochę z opóźnieniem, bo tutaj nie chcę kończyć mojego komentarza tak nagle. P250 Muertos, pamiętam, że mi się udało tak zrobić, że jak otwieram skrzynki, oczywiście nie tutaj na Case Clickerze, tylko w prawdziwym otwieraniu, że wydropił mi 3 Muertosy pod rząd i to chyba Factory New jeszcze jeden chyba w StatTraku, więc ciekawie, ciekawie, ja się cieszę. 65% szans, spróbujmy troszeczkę mniej niż było poprzednio, ale wygraliśmy. Dobra, postarajmy się jeszcze zagrać jednego jackpota, miejmy nadzieję, że go wygramy, mam nadzieję, że właśnie go wygramy ze względu na to, że po prostu no nie chcę stracić tych skinów, jednak troszeczkę kosztują, aż 206 dolarów, więc lecimy. Ostatni właśnie tutaj jackpocik do zrobienia, miejmy nadzieję, bo jeżeli nie, no to znaczy, o kurde, no pomyliłem się, pomieszałem. Ostatni jackpot, jeżeli po prostu go wygramy, jeżeli nie, no to będziemy musieli jeszcze jednego zrobić. Galil AR oczywiście był następnym skinem, no ale po co nam Galil AR? Nam jest niepotrzebny. Muertos obok, System Lock, no tak, to jest po prostu magia CS-a i otwierania skrzynek. Zastanawiam się, czy tutaj też tak jest jak w prawdziwym otwieraniu skrzynek, w sensie, że tak naprawdę to losowanie skinów jest tak naprawdę dla picu, a już skin jest wylosowany, kiedy otwieramy skrzynkę. Zastanawiam mnie to najbardziej. Wydaje mi się, że tutaj to jednak nie jest dla picu. Jakoś tak, mam takie dziwne wrażenie, że można by było to pominąć, gdyby to było dla picu, ale nie wiem, może mi się tak wydaje. Troszkę jakiś programista czy cokolwiek powinien się tym zająć, bo ja się jednak na takich rzeczach kompletnie nie znam. Scar 20 Grot to niechaj będzie, ale no nie jest to nasze marzenie. Naszym marzeniem jest aktualnie Galil AR Chatterbox. Ups, przez przypadek sprzedałem skrzynkę, chciałem tu kliknąć. Prawdopodobnie przegramy tego jackpota, ale spróbujmy.
Nie, wygraliśmy. Na całe szczęście my wygraliśmy. Musimy otworzyć znowu 150 kapsuł, także będziemy to robić prawdopodobnie w następnym odcinku. Postaramy się otworzyć jakieś... Otworzymy sobie te dwie skrzynki jeszcze na koniec. Postaramy się zrobić jakieś skrzynki, a raczej stickersy, których nie robiliśmy, żeby po prostu nam się zrobiła kolekcja kolejna i nabić 1000 expa kartel. Okej, to nie jest taki zły drop na koniec odcinka. Także to by było na tyle. Mamy 175 dolarów. Brakuje nam... A nie, już możemy zrobić następną rangę. Ej, to zróbmy sobie następną rangę. Czemu by to nie? Sprzedajmy wszystko poniżej... Wiem, że to będzie błąd, bo nie będziemy mieli paru... A nie, nie mogę, kurde, dobra. To może sobie... Nie no, sprzedamy te naklejki jeszcze, czy nam się uda? Ile to tam potrzeba? Jeszcze raz zobaczę szybko. Ojeju, jeju, jeju. O, 500 dolarów, dobra, da radę jakoś. Zobaczymy. Anodized Navy nam się nie przyda. LGB Esport też nie. Tych Titanów możemy selnąć. Trochę LGB Esport znowu tych zwykłych możemy też selnąć. Jednego tego. Cloud9 akurat sobie zachowajmy, chociaż już zrobiliśmy tą kolekcję, to co ja odpieprzam? Mogę wszystko sprzedawać tak naprawdę, ale nie, ja nie chcę wszystkiego, ja chcę jeszcze tą. Dobra, będziemy mieli trochę nadwyżki, upgrade'ujemy sobie na Legendary Eagle'a. No i to by było na tyle w tym odcinku. Teraz musimy nabić Suprema, czyli aż 1000 wygranych. Podejrzewam, że na Globala będzie trzeba albo 1500, albo 2000. Stałem bardziej na 2000, nie jestem pewny. Ktoś mi kiedyś pisał w komentarzach, ale ja niestety nie pamiętam. Zrobimy sobie oczywiście parę jeszcze na początku odcinka następnego prawdopodobnie kupimy sobie na przykład Golden Offline Incoma, kupimy sobie Red Power Crystal, kupimy sobie Combo Unlimited prawdopodobnie. O, do 10, ale to będzie z klikerem fajne. Właśnie mam klikera, to niektórzy mogą nie wiedzieć. Mam klikera, czasem z niego korzystam, czasem jak mi się chce i siedzę przed kompem, to po prostu ja to robię, a jeżeli gdzieś idę, to często zostawiam klikera. Jak mi się też chce właśnie i nie zapominam, żeby sam się klikał, ale dobra. To by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę. Pamiętajcie o tym, że też streamuję praktycznie codziennie, oprócz tego piątku i tej soboty, która będzie prawdopodobnie, bo po prostu mam szkołę. No to właśnie nie streamuję tylko wtedy, o 16, 18 i 20, także zapraszam was bardzo serdecznie na streamy. Jest nas tam 1000 followów, około 60 osób ogląda zawsze, więc no miła atmosfera. Możecie mnie postraszyć donatami, bo tam są screamery i tyle. Cześć!